W obecnej chwili znajdujemy się w gospodarstwie rolnym Sudal Suliszewo. O gospodarstwie więcej szczegółów opowie współwłaściciel pan Bogdan Sienkiewicz.
Witamy bardzo serdecznie w gospodarstwie rolnym Sudal Suliszewo koło Drawska Pomorskiego w Zachodniopomorskim. Gospodarstwo liczy 1150 hektarów, jest prowadzone przez Eugeniusza Rocławskiego i mnie, Bogdana Sienkiewicza. Mamy zasiane 40 hektarów jęczmienia odmiany Zoom oraz 35 hektarów jęczmienia odmiany Hobbit. Plony, jakie osiągnęliśmy, między 8 a 9 ton z hektara. W naszych warunkach jest to pozycja bardzo zadowalająca nas. Nakłady, które ponosimy, są rekompensowane zarówno przez plon, jak i przez cenę, którą uzyskujemy ze sprzedaży tego jęczmienia.
Już na pierwszy rzut oka widać, że te rośliny są dość dobrze rozkrzewione. 3, 4, 5, 6. Zoom tutaj posiada 6 rozkrzewień. W przypadku trzech dawek nawozów azotowych dla jęczmienia rozkrzewionego w 6 pędach. Pierwsza dawka w momencie ruszenia wegetacji to jest 50 kg azotu. Potem w momencie strzelania w źdźbło druga dawka również 50 kg azotu i dawka w fazie liścia flagowego 80 kg azotu. W przypadku dwóch dawek pierwsza dawka to jest 60 kg azotu, druga dawka w fazie między pierwszym a drugim kolankiem 120 kg azotu. Teraz przystępujemy do oceny jęczmienia odmiany Hobbit. 5, 10, 11, 12. W przypadku 12 rozkrzewień w technologii nawożenia w trzech dawkach stosujemy się do zaleceń 6 pędów i powyżej, czyli pierwsza dawka na ruszenie wegetacji to jest 30 kg, ponieważ 12 rozkrzewień jest to zbyt duża ilość rozkrzewień i jęczmień powinien zredukować część, aby nie był za gęsty w trakcie okresu wegetacji. Następna dawka w fazie strzelania w źdźbło to jest 60 kg na hektar i ostatnia dawka w fazie liścia flagowego to jest 90 kg azotu. W przypadku kiedy stosujemy dawkowanie azotu w dwóch dawkach, pierwszy Dawka to jest 40 kg azotu, druga dawka w fazie pierwszego, drugiego kolanka 140 kg azotu. Podsumowując dzisiejszą wizytę na polach jęczmienia hybrydowego w województwie zachodniopomorskim, możemy ocenić stan plantacji na dobry do bardzo dobrego, co może rokować dużymi plonami w trakcie żniw.